Powiedziałbym tak. Tutaj widzę miłość, pokój, spokój, dzielenie się ze swoimi najbliższymi, właśnie tym powyższym i też zacieśnianie więzi. Tutaj jest powiedziane, że macie szansę się z kimś pogodzić, macie szansę z kimś odnowić relacje, ale tylko jeśli na tym wam zależy i tylko i wyłącznie jeśli no, są to osoby tego godne, no bo nie mówię o ekshumacji i po prostu zapraszaniu eksów do swojego życia i toksycznych osób na nowo. Bardziej mówię o odezwaniu się na przykład do dawno niesłyszanej lub niewidzianej ciotki, koleżanki, przyjaciela, kumpla i to sprawi, że jest wam bardzo miło. Możecie miło razem spędzić czas i o to właśnie chodzi. Tu jest też powiedziane, że ktoś przestaje unosić się pychą i ktoś przestaje trzymać drugą stronę w niepewności i wprowadzać jakiś taki zbędny chaos. Tutaj raczej widzę w tym paziu monet chęć odnowienia kontaktu, przeprosin, wyciągnięciu rękę na zgodę i tutaj widzę, że to wszystko prowadzi do pokoju, spokoju i zacieśnienia więzi.